Całe szczęście program jest już nagrany, więc widzowie mogą go oglądać, mogą się nim cieszyć. No bo nie wiadomo, jakby to było, gdybyście mieli nagrać te odcinki kilka miesięcy później, czy dzisiaj, kiedy trwa ogromny światowy popłoch dotyczący koronawirusa, zdecydowalibyście się na taki wyjazd, jednak w miejsce mocno egzotyczne i mocno nieznane?
O, to jest pytanie. Rzeczywiście nie. Tak jak ja dostałam tę propozycję i nie wahałam się nawet sekundy. Tylko to dla mnie było oczywiste, że jak się szykuje coś takiego, to trzeba w to iść, to tu bym miała jakiś zgryz. No tak, na pewno bym się zastanawiała.
Ja zupełnie nie, bo jakby ta śmiertelność koronawirusa w moim wieku to jest jakieś 0,2% i
Powtórzmy to.
Świnia!
<laughs> w twoim to jest jakieś 1%, więc to też nie jesteś w dużej grupie ryzyka. Plus też trochę mi się marzy tak, że kwarantanna i jakieś wrzucenie, przetrzymywanie na lotnisku gdzieś w jakimś...
Tak. W kajucie na statku. Super przygoda, naprawdę. 2 tygodnie w kajucie.
No, myślę, że tak samo zapamiętujesz jak nawet bardziej niż Ameryka Express, więc...
<laughs> No, może.